Myślę, że juniorzy byli ciut lepiej traktowani na Wimbledonie, ponieważ mieliśmy bezpośredni dostęp do seniorów, mieliśmy te same korty treningowe co oni i mogliśmy trenować na przykład obok Nowaka Djokovicia czy obojętnie kogo z tej ścisłej zawodowej czołówki. Dostawaliśmy bon na dwieście pięćdziesiąt funtów na zakupy w sklepie Wimbledonu, żeby zakupić sobie różnego rodzaju pamiątki, ręczniki, nieręczniki. No na wszystko. Na Roland Garros tak ciut bardziej z boku byliśmy, ale też atmosfera niesamowita była taka, że no to trzeba przeżyć, żeby dobrze opisać. W ogóle to się czuje takie wielkie brytyjskie święto na Wimbledonie.